Jesteśmy na PKS-ie w Cusco. Takie małe sprawozdanie, co się dzisiaj stało. No, jakby to nie było, musiało być ciekawie i odwołano nam nasz zabukowany autobus. Z powodów oczywiście strajków, jakby nie było. Wszędzie te strajki. Pani powiedziała, że jest inna firma, która będzie jechać do Puno. No to jakiś koleś nas zaprowadził na inną stację PKS-u. No i jesteśmy i czekamy. <laughs> Tu jest nasz główny prowader dzisiejszej wycieczki. Spisujesz książkę?
Zapomniałam właśnie pisać, bo nie było kiedy. Musiałam tutaj moje dwie dziewczyny ogarnąć, które chciały wracać i zostawać w Cusco. Nie wiem, ja tu chcę na Malediwy jechać, peruwiańskie, a one się wycofują. Ja nie wiem, o co tu chodzi. <laughs>
No i tym sposobem czekamy na autobus. San Juan będzie na nas czekał za niedługo. Jest 20:30. Znalazłyśmy nasz autobus do Puno z rampy 3. Po 7-8 godzinach jazdy autobusem dotarłyśmy do Puno. I oto przed nami sunrise nad Lake'iem Titicaca. Podróżujemy sobie z buta do hotelu. Znajdujemy się w Puno. Za mną Lake Titicaca. Najwyżej położone jezioro na świecie. 3800 metrów nad poziom morza i jest wspólnym jeziorem z Peru i Boliwią. A tu Puno za mną. Zostajemy w hotelu Xma Hotel. Tak on tutaj wygląda. Bardzo cicho, spokojnie na obrzeżu Puno, blisko do wysp Uros. Jeżeli ktoś by chciał się wybierać, to fajna miejscówka, żeby zostać dzień przed i sobie wszystko obczaić. W tamtą stronę jest prywatny port, w którym jutro zostaniemy odebrane przez właściciela jednego z domków na wyspie Uros. No, a tu takie ogrody pięknie zadbane. Oczywiście w skrajności w skrajność, bo z jednej strony widać bogactwo, piękne hotele, a z drugiej, tak jak tu widzimy, Niedokończone budowle i biedne, ubogie domki. Ale mili ludzie, przemili ludzie otwarci na turystów. My sobie tutaj siedzimy i jeszcze się cieszymy ostatnimi promieniami słońca. Jesteśmy w prywatnym porcie niedaleko Puno, troszeczkę na północ od Puno i czekamy na naszą taksówkę wodną, która nas zawiezie na wyspy Uros i tam będziemy dzisiaj spędzać nockę w naszej chatce na pływającej wyspie na jeziorze Titicaca. Także czekamy. Ktoś tam przyjedzie z tamtej strony. Hola, buenos dias. Dotarłyśmy na naszą wyspę. Gracias. In here. Aha. Hola! <laughs> Tu jest jedna, tam jest nasza u góry. <laughs> To jest nasz domek. Tutaj za mną. Przypłynęłyśmy tą łodzią z właścicielką tego ośrodka, bo ma tu kilka domków. To jest właśnie nasz. Tam jest jeszcze kilka większych. Nasz jest, mógłby być trzyosobowy. Tutaj łóżko, hamaczek i sypialnia. Dwa łóżka.
Tak to wygląda w środku. Z widokiem na jezioro. Mamy tutaj łazienkę, kibelek kompostowy, umywalka i prysznic. Także wszystko, czego potrzeba. Akumulator. Mamy solary na górze, także tak oni tutaj zaopatrują się w prąd. Nawet gniazdka USB są. Elegancko. Tak wygląda nasz domek. Wystarczający nawet dla 4 osób. Duże podwójne łóżka. I tutaj mamy sferę wypoczynku. Nasza taksówka z lądu na wyspę. Tam sąsiadów mamy. Tam mieszka właśnie ta pani właścicielka w tym domku. A tutaj mamy restaurację. I grzeją wszystko na solary. Prąd i woda ogrzewana przez słońce.
Jezioro Titicaca w języku keczua oznacza pumę polującą na królika. Nazwa powstała ze skojarzenia, jakie rodzi kształt akwenu. Maksymalną długość jeziora to 190 km, szerokość 80, a głębokość 281. Wyspy Uros, choć nazwane pływającymi, jednak wbrew powszechnej opinii nie pływają. Ich konstrukcja pozwala natomiast unosić się im na wodzie. Budowniczy wysp przytwierdzają je do dna jeziora za pomocą specjalnych żerdzi, przez co stabilnie stoją one w miejscu. Pierwsze trzcinowe wyspy pochodzą z czasów prekolumbijskich i stanowiły schronienie przed wojowniczymi najeźdźcami. Obecnie na jeziorze Titicaca znajduje się ich około 120. Sztuczne wyspy Uros powstają z nakładanych na siebie kolejno warstw trzcin, nazywanych totoro, które należy dokładać co kilka tygodni. Cały proces budowy wyspy trwa około roku. Mieszkańcy żyją głównie z rybołówstwa i turystyki.